Cześć, witam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dzisiaj przychodzę do Was z małą recenzją. Nie będzie to recenzja, już Wam pokazuję, nie będzie to recenzja tej książki. Ciężko mi się ją czyta, tak jak mówiłam. Przeczytam ją do końca, ale potrwa to pewnie ze dwa miesiące, ponieważ będę czytała no po dwie, trzy strony dziennie, nie więcej. W tym czasie wylosowałam sobie z mojego pudełeczka o taką książkę. Maria Rodziewiczówna Atma. Powiem Wam szczerze, że ja nigdy wcześniej nie czytałam żadnej książki tej autorki, więc było to moje pierwsze zetknięcie. Tutaj w opisie z tyłu było napisane, że jest to najbardziej mistyczna ze wszystkich książek tej autorki. Dlatego się zaciekawiłam. To jest oczywiście też książka przyniesiona z biblioteki, zostawiona przez jednego z czytelników. No i powiem Wam, że za przeczytanie tej książki zajęło mi dwa dni. Wprawdzie ona nie jest długa, ona ma dwieście, dwieście osiemnaście stron, ma też mały format, tylko że czcionka jest dosyć mała, no ale zajęło mi to tylko dwa dni. Bardzo mi się podobała ta książka, jestem pozytywnie bardzo zaskoczona. To jest klasyka literatury kobiecej. Ja właściwie bardzo mało czytam romansów, bardzo mało czytam takich... Hmm, nie wszystkie książki tego typu można określić mianem harlekin, ale generalnie jak idę do biblioteki, to szerokim łukiem omijam półki z, hmm, z różowymi grzbietami. Tam głównie rzeczywiście róż przeważa. No ale przeczytałam tą książkę, bardzo mi się podobała. To jest książka, która zaczyna się od nieudanej próby samobójczej głównego bohatera, który w momencie, kiedy jest odratowywany, można powiedzieć, że ma przywidzenie. Tutaj bardzo wybija się wpływ na autorkę kulturą Bliskiego Wschodu. Tak mi się w każdym, w każdym razie wydaje, filozofią Wschodu, reinkarnacją i tak dalej. No i główny bohater właśnie w trakcie swojego widzenia, kiedy jest odratowywany, widzi kobietę, którą wkrótce później spotyka w swoim prawdziwym życiu. Ona mu uświadamia, że jego życie, znaczy on zdaje sobie sprawę z tego, że jego życie jest bez sensu, ale ona nakierowuje go, co ma robić dalej, żeby być szczęśliwy. No i cała książka jest poszukiwaniem przez niego sensu życia, jego losy, losy jego najbliższych, co on dalej próbuje z tym wszystkim zrobić. Mimo tego, że się nie spodziewałam, że ta książka skończy się dobrze, znaczy trudno mówić o dobrym zakończeniu, to jest bardzo, bardzo subiektywne. No w każdym razie polecam Wam, żebyście przeczytali, naprawdę, bo książka jest świetna, inspirująca, tutaj są y, naprawdę, no nie powiem głębokie cytaty, to mi się kojarzy, jak coś takiego mówię, to mi się kojarzy z Paulo Coelho, którego ja osobiście nie lubię. Przeczytałam mając piętnaście lat, y, no na pewno połowę jego książek przeczytałam. Z tych wszystkich y, Powiem Wam tak, pierwsza mi się podobała. Są trzy, które mi się podobają jego książki, z tych wszystkich, które przeczytałam. Alchemik mi się w ogóle nie spodobał. Stwierdziłam, że jest przegadany, przesadzony. Nie ma tam naprawdę nic oryginalnego w porównaniu do jego wszystkich poprzednich książek. No, wiem, że prawdopodobnie wielu z Was lubi Coelha, ale, no, ale ja nie lubię po prostu. Z jego książek, które mi się podobały, jest jedenaście minut. No i Weronika postanawia umrzeć, aczkolwiek tam uważam, że scenki erotyczne są absolutnie niepotrzebne. No i to dwie książki, ponieważ one się czymś rzeczywiście nowym wyróżniają, a cała reszta to no nie wydaje mi się. Skąd to porównanie? Są tutaj dialogi zahaczające rzeczywiście o filozofię wschodu i gdybyśmy je spłycili, to rzeczywiście brzmiałyby jak Coelho, ale są napisane naprawdę dobrym językiem, naprawdę dające do myślenia. Może mi się uda teraz znaleźć rozmowę. No, przepraszam, bo właśnie es em es a dostałam. Znowu zapomniałam wyłączyć. No, chciałabym Wam to przeczytać, ten kawałek, ten fragment, ale coś znaleźć nie mogę. Przecież na początku to było. No to Wam przeczytam. Patrz, zrozum, zapamiętaj, a teraz ja ci powiem, jakeś szedł, jakeś żył. Przestałeś wcześnie być dzieckiem, jeszcze myśleć nie umiałeś, gdyś umiał szaleć zmysłami. Pamiętasz? Czternastoletni byłeś, gdy rozpusta ci się stała obyczajem, chlubą, nałogiem, sławą. I zwałeś zwierzęcy szał rozkoszą, i zwałeś miłowaniem mord nad duszą własną i cudzą. Mnieżeś wtedy nienawidził, gdym cię pytał, czy ci to czynić wolno, dlatego, że tak inni czynią, że za to nie ma sądu i kary. Hmm. Dalej. Wy się wstydzicie dobra, któregoście w sobie nie dobili, wy nie wyznacie takiego cierpienia. Mowa wasza, jak i czyny wasze, śmiech wasz to szyderstwo lub małpia uciecha ze sromu. Płacz was, wasz to fałsz lub samolubstwo. Nie macie ich dla Atmy, dla mnie. Ją splugawić byście chcieli, mnie zabić lub znienawidzić. Nie ma sensu, żebym wam czytała całość tego dialogu. Naprawdę polecam wam, żebyście zajrzeli do tej książki. Byłam naprawdę bardzo mile zaskoczona. I to by było na tyle, jeśli chodzi o Atmę. Dalej, kolejna książka, którą będę czytać. Właśnie wylosowałam ją wczoraj wieczorem ze swojego pudełeczka. Znaczy właściwie nie ja, tylko mama. Zawsze jak nie bardzo mogę wylosować coś ciekawego, wychodzą mi jakieś rzeczy, których, na które akurat nie mam ochoty, to wtedy po prostu proszę mamę albo kogoś innego, kto akurat jest w domu. No Proszę bardzo. Został wylosowany Jan Parandowski, dysk olimpijski. Bardzo się ucieszyłam, ponieważ zbierałam się do tej książki bardzo długo. To jest ta książka. Ona również została przyniesiona z biblioteki. Nie powiem Wam, o czym to jest, <laughs> ponieważ sama jeszcze nie wiem. Wzięłam ze względu na autora i ze względu na y, tematykę, y, tematykę starożytną. Na pewno będzie to jakaś powieść historyczna. Ci, którzy znają Parandowskiego, przynajmniej z jego mitologii, wiedzą, że on nie podaje suchych faktów, tylko wszystko otacza jakimiś ciekawymi opowieściami, fabułą i tak dalej. Nie jest to podanie, że tutaj ten zmarł, zabił tamtego i tak dalej, jak to bywa w mitologii, tylko jest to naprawdę bardzo ciekawy styl i bardzo fajny styl. Także zabieram się za tą książkę już dzisiaj. Tutaj, jak widzicie, już włożyłam zakładkę. Zapomniałam przygotować sobie tych zakładek, więc pokażę Ci Wam je następnym razem. Tutaj akurat mam Rzym. To przywiozłam z wycieczki szkolnej, o której mówiłam w roomtourze. Także zaczynam czytać Parandowskiego. Chciałam Wam jeszcze zapowiedzieć, że nagram jeszcze właśnie book haul z książkami, które przyniosłam w tym tygodniu, na początku tego tygodnia. I to się też jakoś ukaże, myślę, przed weekendem albo po weekendzie, ponieważ w piątek albo w sobotę ukaże się filmik na temat mojego odchudzania. Opowiem Wam wszystko, dlaczego chciałam <laughs> nakręcić ten filmik i tak dalej. I, yy, i dlaczego zdecydowałam się na upublicznienie tego na YouTubie. Także yy, dziękuję Wam za uwagę, że poświęciliście mi swój czas i zapraszam na kolejny filmik. Pa, pa!